Dzień dobry, kochani, witam Was w szósty poranek mojej wędrówki. Dzisiaj pogoda jest przepiękna. Jest w ogóle takie piękne słońce. Tam zaraz obok mnie jest plaża. W ogóle z tego, co mi powiedział właściciel mojego noclegu, to do następnego sklepu na tej drodze jest 17 km. Mam marchewkę. Przeżyję. <laughs> Jakieś granole może jeszcze.
No dobra, i może nie było sklepu przez najbliższe 20 km, ale za to zobaczcie, jakie piękne widoki. Do tego przechodziłam przez rzekę, która miała tak pięknie, krystalicznie czystą wodę. I tak po około 4 godzinach wędrówki docieram do pierwszego miasta, gdzie zrobiłam sobie przerwę na lunch. I tego dnia w moim jadłospisie było korokke, melon pan i do tego jakieś czekoladowe ciasteczka i kawka. Po krótkiej przerwie ruszam dalej w drogę, bo tego dnia czeka na mnie jeszcze 22 km do pokonania. Mój dzisiejszy odcinek wędrówki dookoła wyspy Shikoku biegnie głównie wzdłuż wybrzeża, dlatego trafiam na kolejną wioskę rybacką i przepiękne długie plaże.
Ostatnie kilometry do świątyni. Będzie 40 kilometrów zrobione dzisiaj.
Docieram pod wielki posąg Kobodaishi, jeszcze krótka wspinaczka pod górę i docieram w końcu do świątyni 24 na moim szlaku, gdzie praktycznie nikogo nie było, więc mogłam w spokoju cieszyć się pięknem tego miejsca, a następnie ruszyłam już w dół do najbliższej wioski, gdzie zostałam na noc.